Dobra. Zobaczymy, jak to będzie działać. Chyba dobrze. Trzeba się będzie troszkę nauczyć tym sterować. Albo może się nie nauczę i może nie będzie wcale tak dobrze. Hmm? Właśnie. Zobaczymy. Może tak. Bardziej, co? O. Jestem ciekaw, jak to wygląda w zasadzie. Powinno być chyba nie najgorzej, nie? Także ten. Zobaczymy, co z tego będzie. Dobra. Tylko muszę rewir zmienić. Także ten. Siemanko, zając. O. Dobra. Powiedz jak ten. Jak e, z jakością e, wizualną obrazu, czy się trzęsie. Tak, testuję dokładnie. Zastanawiam się, bo ja na przykład tego nie widzę, nie? Ja teraz na streamie, na telefonie nie, nie jestem w stanie powiedzieć, jak to, czy to wygląda lepiej. Miejmy nadzieję, że tak. Że było warto. Bo może być też tak, że może tamto miało coś w sobie, nie? Ale zobaczymy. Nic się nie trzęsie. O, to dobrze, to fajnie. To znaczy, że przynajmniej pod tym względem będzie spoko. Natomiast jest pewien mankament, yy, który trzeba by jakoś rozwiązać. Ale jeszcze, jeszcze nie wiem jak. A mianowicie e, mikrofon krawatowy nie może z nim działać, nie? Bo się e, gubi się. Dlatego, że go wiecie, nawet jak jest poprowadzony kabel luźno, to w tych temperaturach jest na tyle sztywny, że go czasami gdzieś tam pociągnie, nie? E, ale to dobrze. Dobra. Przy okazji mam fajny rzeczywiście statyw taki, jakbym chciał sobie ustawić coś w domu, nie? Mogę go dowolnie sobie ustawić, jakbym chciał, tylko e, i najlepsze jest to, że jeszcze, że mam, że mogę sobie to sterować e, ułożeniem telefonu, tak wiecie, nawet stojąc e, nie za bardzo tak, nie, nawet nie ręką, że rękę trzymam w jednym miejscu, tylko steruję sobie takim joystickiem, nie? Także fajna, fajna rzecz, ciekawa. Można by zrobić z tego więcej do nagrywania filmów, nie? E, bo tak naprawdę ja korzystam tylko z podstawowej funkcjonalności, e, która jest, no, polega na tym, że mm, ten, że, że telefon się nie trzęsie, nie? Natomiast e, Inne funkcjonalności są takie, że, że można tam jakieś przybliżenia operować, nie? E, migawkami, e, także kurczak. Ta lokacja jest zła dzisiaj. Dużo ludzi, kurde. Nie, ja sobie pójdę tędy. O. Tu sobie czmychnę. A co? Też tak można. Tak, wcześniejsze prowadziłem poziomo, natomiast tu jest, to jest rzeczywiście mój wybór, nie? Eee, ale ten... Ale oczywiście mogę zrobić poziomo, nic, nie, nie ma przeciwwskazań, że wszystko będzie normalnie działało, nie? Eee, także fajnie. W każdym momencie sobie mogę postawić go, nie? Ma nóżki, także... Nie, taniutki. Znaczy oczywiście wiadomo, jak ktoś chce się bawić i kręcić tym filmie, bo, bo, bo myślę, że do transmisji takich, takich YouTube'owych, bo bardzo dużo w gimbalach zależy od oprogramowania, z jakiego się korzysta do niego, nie? Czyli jeżeli firma zrobiła dobre oprogramowanie i ma dobrego gimbala, to wychodzi bardzo dobry produkt, nie? E, więc ale nie orientowałem się w rynku, natomiast ten, ten kosztował czterysta złotych i to za wasze pieniążki, za co wam dziękuję, bo tak naprawdę to poszło z reklam, e, bo dostałem kasę z reklam z YouTube'a e, i z wpłat od patrona, patronów, nie, na YouTubie. E, Także to wyszło od was, nie, z waszych pieniążków. Także czterysta złotych, ale są oczywiście, górna granica jest dużo, dużo większa, nie? Także ten tanioszka, a jeżeli pomoże, uatrakcyjni, będzie lepiej wyglądało, to ten w telefonie. Ten w telefonie dlatego, no, że nie mogę krawatowego mieć z tym, nie? Musiałbym ewentualnie tylko jako taki stojak mieć to, a nie, nie, nie stabilizator, dlatego że e, kabel troszkę ciągnie, nie? Troszkę wpływa na płynność e, tego ruchu. Czasami się gdzieś kadr się w ogóle gubi, nie? Także no niestety, mm, nie będzie to raczej możliwe. Siemanko, Mariusz. Mm. Dobra. Ale spoczko. Fajnie to wygląda, kurczę. No. Możemy sobie tutaj zrobić najazd. Dobra.
Ło. Tutaj się mi coś stanęło. Tak, tak, na gimbalu, dokładnie. Eee, to jaki mój te- mam telefon? Mam cały czas ten sam od dwóch lat już chyba, chyba już dwa lata będą. Motorola G sześćdziesiąt. Także no, no, jeżeli wszystko pójdzie po mojej myśli, no to w następnym roku trzeba by zmienić, nie? Telefon na jakiś... E, no bo ten, wiadomo, to są tanie telefony, a tanie telefony się raczej szybko kończą. Przynajmniej tak mam, nie? Że tak, no te dwa lata rzeczywiście jest komfort użytkowania. Później można użytkować jak najbardziej, ale jest już trochę gorzej, nie? Także ten. U mnie tutaj... O, wiem co robię źle. Cały czas trzymam go w pogotowiu do kalibra-, kalibrowania, a nie powinienem. Będzie mi lepiej wtedy. Dobra. Spoczko. O, jedziemy. Fajnie, nie? Naprawdę fajne domki. Dobra. Taka uliczka właśnie fajna. Mamy tutaj na osiedlu. Ale widzę, że telefon trochę nie ten. E, może się skalibrował na mnie bardziej. Jakiegoś szału nie ma. E, tak, tak. E, i, i właśnie jak e, założyłem do niego telefon, to poczułem, że e, coś takiego może być pomocne. Znaczy nie wiedziałem, nie sprawdzałem, nie wiem, jak to może wyglądać, nie? Natomiast e, gimbal z telefonem trochę waży, nie? To już są, to już jest waga, która będzie wymagała konieczności zmiany ręki. A gdyby ktoś nie mógł zmienić ręki, no to to jest wyzwanie zrobić taki stream, jak ja robię, nie? Ale spoko, e, ręce ma się dwie, także teraz została zmieniona. Także można to jakoś ogarnąć, nie? Ogłosił, że miasto nie strzela w tego Sylwestra. Ciekawe, czy jak ktoś będzie strzelał, to można... Nie, myślę, że to nie, nie, to, że to nie jest nakaz, tylko że to jest dobra wola, nie? W sensie, że takie wie, miejskie imprezy nie będą strzelać, ale myślę, że zakazu nie będzie.
Nie wiem, ja, ja bym mówił, ja bym powiedział, że mandatów nie będzie raczej. Raczej ku temu bym się skłaniał. No ale nie wiadomo. Dobra. Także co? Dobrze, że jest dzisiaj w miarę ciepło, nie? Także to jest spoko. Fajnie, fajnie. Dobra, zająłem się, kurczę, podziwianiem te, tego, tego widoku, jak to działa, tak rozkminianiem, a nie rozmową. A trzeba by zejść z ulicy, po, po pierwsze. Tutaj środkiem ulicy wszedłem. Trzeba by wbić na, na chodnik. Ale ja myślę, że to nie będzie długi stream, nie? Ja myślę, że zaraz zawinę do domu. Bardziej taki testowy. To nie będzie e, taki horrendalny długi, jak czasami się zdarzało na pewnej recenzji. Dzisiaj to grzecznie. Sylwestra. Sylwestra, jeżeli będzie stream, no to wiadomo, taki, taki nocny typu pierwsza, trzecia, nie? Taki stream. I to raczej z kompa, ewentualnie pewnie taki e, piracko-muzyczny. <laughs> W sensie, że no będę podpuszczał muzykę, więc e, nie, nie, zapisu nie będzie, nie? Kiedy jakaś recenzja? Mm, muszę się zebrać i pograć w tego, w... jak to się nazywa? Mm. Octopath Travelera dwójkę, ale jakoś tak przez święta nie miałem weny na granie. Także czy gimbal ma opcję przewijania czata? Nie, nie, nie ma, nie ma. Czy będzie podsumowanie gier? No na pewno, na pewno coś będzie. Zawsze coś robiłem, także, także coś zrobię. Eee, a natomiast jeszcze nie mam żadnego projektu. Natomiast dobrze, że wspomniałeś. Trzeba musiałbym sobie się zastanowić i w sumie pogrzebać nad tym, po, pooglądać sobie jakieś zestawienia. Bo ostatnio mało ich widziałem, ale coś tam się, coś tam się te... No tak, to trzeba by zrobić. Co prawda ja sam mało ograłem rzeczy, ale wiadomo, urojoną kupkę wstydu trzeba zrobić. Urojona musi być, no i trzeba by zrobić normalne topkę zrecenzowanych, nie? Nie to, że tych, które się ukazały, tylko te, które udało się zrecenzować, więc...
No ale e, zmiana ręki tutaj e, przy gimbalu jest konieczna. Co chwilę. Bo tak naprawdę, tak naprawdę to jest urządzenie bardziej do nagrywania takich ujęć, nie? Niż do transmitowania. Oczywiście w transmisji też pomaga, jak widać. Strzelają u ciebie pod blokiem? No, u mnie, znaczy u mnie mało rzeczywiście. W tym roku mało strzelają ludzie, ale wiem, że ludzie pokupowali i ja się spodziewam, że jak... Że... Bo to też nie jest tak, nie można powiedzieć, bo nie wiem, kiedy ten komunikat był, nie? Ten, co tutaj Zając napisał. No bo, no kurwa, to by było chujowe, że ludzie sobie na przykład nakupowali fajerwerków wcześniej i nagle co, miasto zakazuje, daje mandaty za to, co można było w mieście kupić, nie? No nie wiem, takie rzeczy się powinny robić z wyprzedzeniem, jeżeli ktoś kupił, no powinien móc, nie? E, to powinno być ogłoszone wcześniej. Nie, nie mam przeciwko takiemu ogłoszeniu, ale kurwa, no wcześniej. Podsumowanie zbunkrowanych i spontanicznych streamów. Ale to by było ciężkie, kurczę. Nie wiem, jak miałbym do tego podejść. Hmm. Nie wiem, co by to miało być. Nie, nie wiem, jak miał to ugryźć. Jakiś pomysł na pewno można sobie znaleźć, ale jakoś chwilowo nie mam. Dobrze, dobrze. <laughs> Drona. O, to by było mocne. To jest zakazane? Znaczy, znaczy może tak, może na rynku tak. Może, może tak być, nie? Że wyznaczył rewir taki nieduży i że tam nie można. Natomiast moim zdaniem to nie jest taki yy, zakaz totalny jakoś. Przynajmniej byłoby to dla mnie dziwne, aczkolwiek w dzisiejszych czasach, kurwa, co się dzieje w Polsce, <laughs> kurwa, to idź pan w chuj. Tak, jakby dron latał. E, z tym dronem, z tym dronem jest problem, nie? E, byłby, znaczy oczywiście do zrobienia, tylko tak, stream musiałby lecieć e, gdzieś z kompa, którego ktoś by musiał za mną targać, albo ja bym musiał mieć, ale nie, nie, no nie no, trzeba by ustawić tak, żeby przy zamknięciu klapy się nie kończył. Musiałbym to startować gdzieś na laptopie, bo nie da się, nie da się zrobić z transmisji z, z dronem. Nie no, w sumie dałoby się. Tylko że dron musiałbym Tylko wtedy bym nie widział komentarzy, no bo teraz stream idzie z aplikacji telefonowej i ona musi mieć ten obraz w sobie, czy telefon musi przekazywać obraz, a nie inne źródło typu dron. A gdybym nie mógł, nie miałbym za bardzo jak wyświetlić inaczej czatu, ale nie, mógłbym, jak gdybym wszedł na drugim urządzeniu, kurwa, byłoby to do, do zrobienia, byłoby to do zrobienia, ale pierdolenia by było się w fuj. No, no, bo gdyby, gdyby rzeczywiście był to zakaz na, na obszar, czyli na ten, na, na rynek, kurde, spoko, nie? Spoko, spoko. Punk, punk. mister Wang. Dobra. Fajny wieczór, kurczę. Nie wiem, jak to u was, ale taki fajny wieczór, spokojny. Przynajmniej tak raczej nie widziałem, żeby coś się działo w moich okolicach. Gdzie się przygotowuję, jutro będzie, nie? Pierdolnięcie. Wrocław, to właściwie cała Polska, nie? Właściwie cały świat. Czy tam, gdzie jest niedziela, bo to, bo nie, nie, bo jak to jest z tym, z, z, z czasem? Czy gdzieś już w, w, hmm. Nie no, pewnie są kraje, gdzie nie ma, gdzie to, to, to nie jest niedziela, nie? Czyli że byłby poniedziałek u nich. Hmm. Nieważne, w każdym razie wszędzie, myślę, może być mocno, dlatego że w mojej opinii wypadło to bardzo szczęśliwie i to jest, mamy wolną, taką już, taką lekką sobotę jak dzisiaj. Mamy wolną niedzielę, kiedy jest Sylwester. Mamy pierwszy, także jest naprawdę fajnie, nie? Bo jak wiecie, Sylwester wypada w dzień tak jakby pracujący i tylko ten jeden dzień jest to tak ech, spoko, nie? A jeszcze sobota, niedziela, poniedziałek, o! Czysteniem Sylwestra spędzam? Nie, nie, nie. Indywidualnie samemu w domu. Znaczy w sensie, no, yy, z synem. Aha, no tak, tak. Dobra. Ale myślę, że to, że następny Sylwester będzie już fajny. Jakiś taki ciekawszy. Potem będzie spokojny. No ale cóż, czasami takie też powinny się zdarzyć. O.
Swoją drogą ta gra słów, e, czyli jak u nas będą strzelać, e, to na Ukrainie będzie poniedziałek. Siemanko Bach. E, to tak to strzelanie, kurczę, <laughs> z Ukrainą to się słabo kojarzy jakoś, nie? Niestety. Dobra. Dobra, moi drodzy. Myślę, że dzisiaj tak krótko. Eee, bo chciałem przetestować tego gimbala, ale myślę, że jest spoko, nie? Eee, wydaje się, że efekt jest ok. Ja go bardziej zobaczę w domu, jak sobie to odpalę, ten zapis, bo teraz tak naprawdę w pełni nie jestem w stanie tego dostrzec, ale wydaje się, że jest lepiej. Jutro stream, nie wiem, nie wiem, może, może się zdarzyć, że będzie stream, ale pewności nie mam. A jeżeli chodzi o dźwięk, dźwięk to jest dobry dlatego, że ten, że no mówię głośno, nie? <laughs> Także te, myślę, że tutaj po prostu dźwięk ogarnia. Niestety mikrofonu nie mam, ee, no bo nie współpracuję z gimbalem, niestety. Mm, musiałbym mieć rzeczywiście Bluetooth, słuchawkę jakąś, albo mikrofon bezprzewodowy do tego, do gimbala, nie? Także muszę niestety wybierać, czy mikrofon, czy, czy gimbal. No, a jutro, jeżeli, jeżeli nie, nie mówię, że będzie stream, jest taka szansa, e, bo z reguły sobie po Sylwestrze, jeśli robię, ja mam Sylwestra w domu, to po Sylwestrze, czyli w okolicach pierwszej, drugiej, robię sobie taką sesję muzyczną, nie? Nieznanego gatunku, czasami po prostu zwykły, e, zwykły dobry pop, a czasami jakieś ciekawsze dźwięki, jakieś drum and bassy, czy jakieś takie szalone funky, cholera wie. Także może wtedy się skuszę na zrobienie jakiegoś streamu właśnie takiego muzycznego, który się po prostu odbędzie i będzie zakazany, no bo nie, prawa autorskie nie <laughs> zablokują. Także stream może być z muzyką, ale nikt więcej go później nie zobaczy, nie? Także ten. Czyli jak coś to o pierwszej, drugiej jakoś tak. Eee, mnie też kusi, mnie też kusi. Myślę, że ten Baldur's Gate, Baldur's Gate to jest naprawdę dobra gra. Ja grałem w jedynkę, nie skończyłem, ale może się kiedyś uda. Także zobaczymy, zobaczymy. Natomiast ciekawi mnie rzeczywiście.
Dobra. Na przykład, o właśnie, odnośnie tego gimbala jeszcze. To jest w ogóle taka opcja, że teraz to ja jeszcze muszę jakoś tak troszkę, mimo wszystko, e, troszkę kontroluję ręką ułożenie telefonu, żeby się mieścić w kadrze, nie? Natomiast można sobie ustalić jeden kadr, żeby na przykład w centrum była moja twarz e, i, i dużo łatwiej gimbal sobie z tym radzi. Natomiast e, no, musi być to robione mm, w przypadku, kiedy e, jest z aplikacji, nie? Czy do nagrywania. Nie mogę tak, takiej funkcjonalności użyć e, na streamie, no bo to już jest funkcjonalność aplikacji do tego gimbala, ale można coś takiego robić, nie? Idziesz biegać, to tak, to, to powodzenia, trzymaj się. I w zasadzie, że my też, e, w zasadzie my też będziemy się żegnać. E, gimbal przetestowany. O! Tutaj troszkę się pogubiliśmy, ale e, chyba jest. Chyba jest, rzeczywiście nic nie widoczne. O, o, był przebłysk na twarz, czyli rzeczywiście jestem dobrze namierzony. Bo zaraz mnie troszkę oświetli. Samochód chyba. Jest, trochę światła. No niestety teraz, ale tylko krótki moment, kiedy rzeczywiście mamy ciemność, naszą wrocławską, piękną, przygraniczną ciemność, bo w niewielu miejscach można zaznać takie, zaznać takie ciemności we Wrocławiu. E, także ten. Do zobaczysz, <laughs> do zobaczyska. Trzymajcie się. Nara.